Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Bożena Budzińska, Landrynkowy areszt. Wiersze wybrane. Landrynkowy areszt. Kupiłem tę bajkę na przednówku. Siedziała w słoiku po drzemie i knuła, jakby się wydostać. Miała jasne włosy i twarz dziecka, ale i tak wiedziałem, komu uciekła. Mogłem ją aresztować, choć nie mam żadnej gwiazdy ni legitymacji służbowego stopnia, też pożałowali tutejsi aniołowie. Od pewnego czasu wcale ich nie spotykam. Wywieszają mi kartki na szyldach. Jestem na kolacji, Pan Bóg zachorował, mam zastępstwo. Wyszedłem po duszę. Wiecie, same wykręty. Cóż, będę pracował na własny rachunek. Pobierał myto za przejazd fabułą albo za uwolnienie z wątku. Wypuszczał z aresztu czarne charaktery, a białe karmił cukierkami. Może kiedyś wyjadę na rynek konno o północy. Wtedy podobno chłodniej się odchodzi. Słuchać wycia zranionego księżyca. Jak się zmieścić w micie? Dałam ci jabłko pęknięte od sztuki nadmiaru. Może z gorąca znaczeń pod skórką. Jakże masz teraz poznać, co smakowite? Dałam ci język rzeźbiony jak sztylet, obrzękły i pragnący słów. Będzie ci śpiewał na tej pięknej wojnie. Nikt nie lubi być epizodem. No bo jak to tak znikać z pierwszym wystrzałem dnia i nie zacząć się od nowa jak uparty rozdział? Mają na to sposoby święte poradniki, pełne formy i treści, jak stworzyć wiarę i obłaskawić męczeństwo. To nie będzie bolało. Jeśli sen w tobie zasypia bez tabletki jawy ornamentem, pościelesz mu zmysły z drugiej dziesiątki i zapanujesz.
Czytał Bogdan Dmowski.